Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. Bóg, widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności. I nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień pierwszy. A potem Bóg rzekł: niechaj powstanie sklepienie w środku wód i niechaj ono oddzieli jedne wody od drugich. Uczyniwszy to sklepienie, Bóg oddzielił wody pod sklepieniem od wód ponad sklepieniem. A gdy tak się stało, Bóg nazwał to sklepienie niebem. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień drugi. A potem Bóg rzekł: niechaj zbiorą się wody spod nieba w jedno miejsce i niech się ukaże powierzchnia sucha. A gdy tak się stało, Bóg nazwał tę suchą powierzchnię ziemią, a zbiorowisko wód nazwał morzem. Bóg, widząc, że były dobre, rzekł: niechaj ziemia wyda rośliny zielone, trawy dające nasiona, drzewa owocowe rodzące na ziemi według swego gatunku owoce, w których są nasiona. I stało się tak. Ziemia wydała rośliny zielone, trawę dającą nasienie według swego gatunku i drzewa rodzące owoce, w których było nasienie według ich gatunków. A Bóg widział, że były dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień trzeci. A potem Bóg rzekł: niechaj powstaną ciała niebieskie, świecące na sklepieniu nieba, aby oddzielały dzień od nocy, aby wyznaczały pory roku, dni i lata, aby były ciałami jaśniejącymi na sklepieniu nieba i aby świeciły nad ziemią. I stało się tak. Bóg uczynił dwa duże ciała jaśniejące, większe, aby rządziło dniem, i mniejsze, aby rządziło nocą, oraz gwiazdy. I umieścił je Bóg na sklepieniu nieba, aby świeciły nad ziemią, aby rządziły dniem i nocą i oddzielały światłość od ciemności. A widział Bóg, że były dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień czwarty.
Potem Bóg rzekł: niechaj się zaroją wody od roju istot żywych, a ptactwo niechaj lata nad ziemią, pod sklepieniem nieba. Tak stworzył Bóg wielkie potwory morskie i wszelkiego rodzaju pływające istoty żywe, którymi zaroiły się wody, oraz wszelkie ptactwo skrzydlate różnego rodzaju. Bóg, widząc, że były dobre, pobłogosławił je tymi słowami: bądźcie płodne i mnóżcie się, abyście zapełniały wody morskie, a ptactwo niechaj się rozmnaża na ziemi. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień piąty. Potem Bóg rzekł: niechaj ziemia wyda istoty żywe różnego rodzaju, bydło, zwierzęta pełzające i dzikie zwierzęta według ich rodzajów. I stało się tak. Bóg uczynił różne rodzaje dzikich zwierząt, bydła i wszelkich zwierząt pełzających po ziemi. I widział Bóg, że były dobre. A wreszcie rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad ziemią i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. I rzekł Bóg: oto wam daję wszelką roślinę przynoszącą ziarno po całej ziemi i wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie. Dla was będą one pokarmem, a dla wszelkiego zwierzęcia polnego i dla wszelkiego ptactwa w powietrzu i dla wszystkiego, co się porusza po ziemi i ma w sobie pierwiastek życia, będzie pokarmem wszelka trawa zielona. I stało się tak. A Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień szósty.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków amen.
Witajcie, kochane dzieci. Tutaj kleryk Mateusz.
Tutaj kleryk Karol i witamy Was na tegorocznych rekolekcjach wielkopostnych.
W tym roku spotykamy się przez internet, gdyż z powodu epidemii nie możemy spotkać się w kościele.
Ale wspólnota Wyższego Seminarium Duchownego z Torunia, klerycy Wyższego Seminarium Duchownego z Torunia wychodzą Wam na spotkanie i chcemy dla Was nagrać serię rekolekcji, które będziecie mogli obejrzeć ze swojego domu, tak wyjątkowo.
My znajdujemy się teraz w wyjątkowym miejscu. Jesteśmy w Edenie, w ogrodzie Pana Boga. I my tu z Karolem jesteśmy i szukamy Pana Boga. Szukamy Adama, szukamy Ewy. Chcemy ich poznać, zobaczyć, co robią. Zapraszamy Was na ten spacer.
Chcę Wam opowiedzieć o bardzo ważnej osobie w moim życiu. Jest nią Pan Bóg. Wszystko to, co nas otacza, wszystko to jest, co jest naokoło nas, drzewa, kwiaty, niebo, księżyc, wszystko to stworzył Pan Bóg i co jest najlepsze, stworzył to wszystko w prezencie dla nas, dlatego że nas kocha, że jesteśmy dla Niego ważni. Wszędzie w tym świecie odnajdujemy Jego ślady, tak jak idziemy przez plażę i na mokrym piasku stawiamy kroki i odbijają się nasze stopy. Tak samo Pan Bóg zostawił swoje ślady w tym świecie. Chodźmy, poszukajmy ich razem.
Karol! Jak myślisz, czy Pan Bóg stworzył ten trzepak?
Kostek!
To jest szyszka. A tak naprawdę w niej też Pan Bóg ukrył swój ślad. To, że ona istnieje, znaczy, że Pan Bóg ją chciał. Że Pan Bóg pozwolił na to, żeby ona istniała. Tak też jest z tymi liśćmi, z tym pięknym niebem. To wszystko stworzył Pan Bóg dla nas. I nie jest tak, że Pan Bóg teraz nas opuścił. On cały czas z nami jest. Zobaczcie.
Pan Bóg nieustannie nam towarzyszy. Nie opuścił nas, nie uciekł. Porządkuje ten świat. Podtrzymuje go przy życiu. Chce, żeby był piękny, żeby dobrze wyglądał, żebyśmy żyli na nim bezpiecznie. Więc nieustannie się o nas troszczy.
Nie dość, że się o nas troszczy, to jeszcze do tego kocha nas najbardziej na świecie. Jesteśmy dla Niego najważniejsi.
Tak, to jest niesamowite. Pan Bóg stworzył świat, stworzył Adama, stworzył Ewę, stworzył nas.
Tak jest. On kocha nas tak samo jak Adama i Ewę. Jak myślisz, Kostek, co teraz robi Adam i Ewa z Panem Bogiem w ogrodzie?
Ej. <laughs> Myślę, że spędzają dobrze czas. Pewnie grają w piłkę. Idziemy z nimi pograć?
No pewnie.
To dawaj, patrz, grają. Hej, możemy z wami pograć?
Zagrajcie z nami.
Podaję ci!
Ps, Ewo, czy ty nie jesteś głodna?
Nie, dlaczego?
Bo słyszałem, że nie możecie jeść owoców z tego ogrodu.
Ależ skąd? Owoce z tego ogrodu jeść możemy. Tylko Bóg powiedział, że z drzewa, które jest pośrodku ogrodu, nie możemy zrywać owocu, ani go dotykać, ani go jeść.
Ciekawe dlaczego. Pewnie jest takie pyszne, że chcę sobie zostawić tylko dla siebie.
Wcale nie. Bóg nas kocha i nie jest chciwy.
Ale Ewo, zobacz, jaki słodziutki, jaki pyszny. Zaufaj mi, zjedz go. Na pewno jest pyszny.
Hej, co ty robisz? Gdzie piłka?
Zobacz, jaki piękny owoc dla ciebie znalazłam.
Adamie, gdzie ty jesteś? Co jest z wami, gramy czy nie? Co to za owoc? Czy wy zjedliście go? Nie posłuchaliście mnie.
To Ewa, którą postawiłeś przy mnie. To ona dała mi ten owoc.
To wąż mnie zwiódł i zjadłam.
Nie posłuchaliście mojego przykazania, dlatego musicie opuścić mój ogród. Ale jeżeli będziecie mnie kochali i będziecie słuchali mojego głosu, to pójdziecie do nieba.
Co ten Adam zrobił? O Boże, a ta Ewa. No jeszcze żeby... No i ten owoc. O, no nie... O, kurczę. I co my teraz mamy zrobić? No i co zrobić? No, o Boże, nie, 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 nie. To nie widzę kolorowo. To nie będzie, to z tego nic nie będzie. Oh.
Cześć Karol, co taki smutny jesteś?
Kostek, słuchaj, ja dalej nie mogę uwierzyć w to, co zrobił Adam i Ewa. No przecież oni tyle czasu z Panem Bogiem spędzali razem, grali razem w piłkę, rozmawiali razem, a na końcu i tak nie uwierzyli w to, że Pan Bóg ich kocha. I po prostu robili dalej złe rzeczy. No i co my teraz robimy? Kostek, ja tego nie widzę, nie wiem.
No, to jest bardzo smutna historia. Pan Bóg dał im wszystko, a oni uwierzyli szatanowi, że jednak Pan Bóg chce ich oszukać. Tak naprawdę przecież Pan Bóg wiedział, co dla nich jest dobre. I świat był wystarczający, żeby ich zadowolić.
Tak, przecież On ich kochał. I dalej ich kocha. Przecież Jego miłość jest wielka. Pan Bóg kochał ich nawet i chciał dla nich dobrze, nawet wtedy, kiedy nie było piasku, a <laughs> nawet będzie ich kochał dalej, kiedy już nie będzie świata.
Wow, czyli nas będzie kochał.
I nas będzie kochał tak, jak najbardziej. On zawsze nas kocha.
No ale popatrz, jednak jakoś nie widzimy go już tak jak Adam i Ewa. Nie możemy się już z nim bawić. Nie jesteśmy blisko niego.
Gramy razem w piłkę przecież.
Ten grzech nas od niego oddzielił. Tak jak Adama i Ewę.
Tak.
My też dzisiaj cierpimy przez to, nie?
A no. Ja bym sobie pograł z Panem Bogiem w piłkę, nie wiem jak wy.
Ja też.
<laughs> Ale jak wyjść z tej sytuacji i co zrobić, bo to jest ważne pytanie. Co w tej sytuacji możemy zrobić? I
Co zrobić, żeby z powrotem grać z Panem Bogiem w piłkę?
tak jest. Tego będziemy chcieli się dowiedzieć. I czy Pan Bóg ma rozwiązanie na tą sytuację, w której teraz jesteśmy?
Na pewno ma. Przecież jak Pan Bóg raz powiedział, że nas kocha, to nas kocha na zawsze.
Na pewno ma. Tak jest.
I znów chce z nami być razem.
Więc to, co Pan Bóg wymyślił, żeby pomóc człowiekowi znowu się do niego zbliżyć, tego wiemy się w następnym odcinku.
Dowiecie się w następnym odcinku. Do zobaczenia.
Z Panem Bogiem.
Hej!
Uhu.